Centrum Kultury i Promocji Gminy Bobowa i Biblioteka w Bobowej przygotowało spotkanie dla kobiet z gminy Bobowa. Po co? Po to, aby wspólnie spędzić czas, żeby się zintegrować, żeby podzielić się własnymi doświadczeniami, ale przede wszystkim też dlatego, żeby podać wskazówki, jak kobieta powinna żyć, żeby być szczęśliwą, bo o to głównie chodzi nam, żebyśmy odkryły tą receptę na szczęście. I spotkanie z panią dietetyk już za nami. Pani dietetyk zwróciła uwagę na to, że kobieta ma wielką rolę, nie tylko w żywieniu samej siebie odgrywa tę rolę, ale również w żywieniu całej rodziny, więc te wskazówki, które nam tutaj przekazała, są na pewno bardzo cenne. Co przed nami? Przed nami jeszcze krótkie wykłady pani kosmetyczki, pani pielęgniarki. Będziemy mówić o tym, jak kobieta powinna żyć, żeby czuła się pięknie, nie tylko pięknie zewnętrznie, ale to piękno odkrywała również w sobie wewnątrz, to piękno duchowe i dzieliła się tym pięknem z otoczeniem swoim. Chcemy skierować tę naszą ofertę do różnych grup osób. Dzisiaj mamy Święto Kobiet, więc do kobiet, ale będziemy kierować tę naszą ofertę do przeróżnych grup społecznych, do dzieci, do młodzieży, do osób starszych, tak żeby każdy, kto przybędzie do Centrum Kultury, znalazł coś dla siebie, żeby mógł spędzić wspólnie czas w sposób taki kreatywny i coś nowego poznał, coś odkrył w sobie również. Także mam nadzieję, że ten czas z Centrum Kultury i Promocji Gminy Bobowa nie będzie stracony, wręcz przeciwnie, zachęcam do śledzenia naszej strony i informacji na portalu, przez portal Bobowa24 o wydarzeniach, które dzieją się tutaj w naszym Centrum Kultury i Promocji Gminy Bobowa.
Myślę, że powinny zacząć od racjonalnego odżywiania, od właściwej ilości snu, od odpoczynku, od tego, żeby siebie jednak zaakceptować. Nieważne, czy mamy 70 kg, czy 50, akceptujmy się. W momencie, gdy siebie zaakceptujemy, wtedy też łatwiej nam wprowadzać pewne zmiany i w żywieniu, w sposobie myślenia, zachowywania się, więc myślę, że to z okazji właśnie tego dnia możemy, ten dzień może być takim pretekstem do zmiany. Nieważne, czy mamy 60 lat, czy 40, 30, każdy dzień, każdy wiek jest dobry na zmiany.
Przy tym dniu możemy się wykazać, my mężczyźni, przygotowując świetną na przykład kolację. Co na tą kolację?
Myślę, że tak, może być to jakieś danie wegetariańskie z warzyw, czy jakieś lekkostrawne z jakiejś rybki, choćby łososia, czy pstrąga, czy dorsza. Może to być też zielony koktajl przygotowany z owoców, z dodatkiem jarmużu czy szpinaku. Naprawdę tutaj mężczyzna może naprawdę wykazać się dużą ilością pomysłów. Ważne, żeby miał chęć i docenił to, że ma cudowną kobietę przy sobie.
Osobiście to bym proponowała najpierw, żeby kobieta poświęciła sobie chociaż w ciągu całego dnia 5-10 minut. Przede wszystkim niech sobie zrobi jakiś fajny makijaż, niech użyje jakiejś kolorowej szminki, żeby to jej dodało energii, pewności siebie. Może sobie ubrać szpilki, żeby czuła się po prostu kobieco.
Jeżeli spojrzymy na to, że dzisiaj jest święto, wielu mężczyzn zastanawia się, co podarować kobiecie, jak wiadomo, pewnie romantyczna kolacja, a jeżeli spojrzymy do kąpieli, jak z twojego punktu kosmetologa tą kąpiel przygotować najlepiej?
Ja bym proponowała po pierwsze ciepła woda, żeby ona nie była za gorąca, tylko taka cieplutka. Dodać sobie jakiegoś fajnego olejku. Może to być olejek lawendowy, polecam też olejek pomarańczowy. Jeśli ktoś ma, dajmy na to dyspozycję, usypałabym troszeczkę płatków róż, żeby się czuła naprawdę wyjątkowo. Włączyła sobie jakąś relaksacyjną muzykę, kieliszek dobrego wina i po prostu w świętym spokoju zarezerwowała sobie ten czas dla siebie.